Siemanko, Wedkarskicom Bydgoszcz. Zapraszamy na krótki materiał informacyjny. Przekazuję głos do Łukasza.
Witam, siema. Jak wiecie, już nasz sklep jest mocno przeorganizowywany. Robimy porządki, żeby zakupy były łatwe, przyjemne i efektywne. I właśnie jesteśmy w trakcie zmiany działu. Tutaj będzie dział morski. Bartek pracuje w tej chwili nad działem spinningowym.
Co tam, panie, u ciebie?
O, widzimy piękne mikrojigi, nowe główki do raczków. Nowości cały czas spływają, czyli no ciężko teraz będzie to pokazać, ale no, chcemy taką zrobić ogólną, wirtualną podróż. Tutaj dalej poleci dział spinningowy, wszystkie przynęty, żyłki. Kolejna aleja, jak już jesteśmy tutaj, gumowa. No tutaj no, tysiące przynęt, to będzie wszystko również fajnie poukładane brandami, rodzajami, wielkościami przynęt, także zakupy będą łatwe. Dział kołowrotków uzupełniany praktycznie już od początku roku, tu już naprawdę jesteśmy prawie zatowarowani tak jak chcemy. Szybki, szybki rzut na nowości, jak już jesteśmy, najnowszy certejcik, chodzi jak masełko, świeża dostawa, nowe multiplikatory Westina. Także to wszystko na naszym otwarciu, które już niebawem, o którym zaraz powiemy.
A jeszcze zajrzymy może tutaj. Dzień dobry. Do kiedy można kupić kartę wędkarską u pana?
Dzień dobry. Żeby uniknąć opłat wpisowych, do końca kwietnia trzeba opłacić zezwolenie na wody PZW.
I dziękujemy bardzo za informację.
Proszę bardzo.
Zapraszamy, pełna informacja o kartach zawsze u Mariana. Dział wędek, również tutaj fajnie można się poruszać. Fidery, karpiówki w jednym miejscu, spinningi, baty, do końca dział morski w osobnym. No i tutaj nasza taka perełka, dział
Witamy serdecznie.
Ja.
fiderowo-karpiowy, przekazuje głos tutaj fachowcom, także Piotrek opowie co nieco.
Tak jest. Witam serdecznie wszystkich przyszłych i obecnych karpiarzy i karpiarki. Na szybko przejdziemy sobie tylko działem. Od przynęt zacznijmy. No to praktycznie każda firma to nowość. Massive Bites, polska firma, bardzo dobrze, no bardzo dobre przynęty. Jedna seria, która jest specjalnie zrobiona dla nas, tylko dla naszego sklepu. To są cztery smaki: halibut, truskawka, ananas i squidzik, nie? Jak ktoś będzie chciał, to dokładnie opowiemy, bo to na szybko. Nash, to dostawy mamy już też z tyłu, praktycznie zaraz na dniach będzie wszystko na półkach. Sissimur był, jest i będzie, bo to też jedna z topowych firm czołowych i będzie jeszcze jedna, którą no, będzie za jakiś czas informacja o tej firmie. Z dziarem, no to jak było już widać szybciej na pewno, Carp Old School, wszelkie wymiary, jakby 14 kg, 5 kg i kilogram. Po kolei konopie, kukurydze, miksy, soje, nowość jak największa soja oil, czyli oleje w różnych smakach i naturalne. Akcesoria po kolei wszystkie firmy, od tej, no tylko na szybko sobie przejdziemy. Korda, Mikado, Senger, Nash i Fox, wszystko bardzo rozbudowane. Więc o wszystkim powiemy, jak ktoś przyjdzie. Teraz nasz naczelny pakowacz.
Witamy serdecznie pana Krystiana Ząbka.
Witam, witam.
I jak tam idzie?
Pakujemy świeżutką dostawę z Kretinga. Mamy go w kilku średnicach. 2 mm, 4,5, 6 i 8,5, który właśnie pakujemy.
No okej, tylko licz dobrze, kolego.
Dzień dobry, dzień dobry.
Dobry, dobry.
A co tu się dzieje?
O, na tym dziale to chyba najwięcej nowości. Tutaj co mamy? Button Bites, tutaj wspaniały przynęty Przemka Solskiego, Soul Bites.
I z wiadra, z wiadra?
Z wiadereczka, wiadereczko wiadomo, najlepiej, najlepiej.
Klasycznie, wiadro zawsze, nie?
A tak ogólnie no to chyba najbardziej rozbudowany dział teraz, najwięcej nowości. Tu mamy Match Pro, tutaj mamy zanęty, wiadomo, Wonder, nowa marka u nas, Sonobites był. Feederbite'a rozbudowaliśmy, jest tego bardzo dużo. Tutaj no, akcesoria, tego zawsze brakowało. Mamy dwie kraty tutaj Prestona, haczyki, przypony, wszystko co możliwe, mikado też głównie do metody. Tutaj doszedł Drenan jeszcze, no i takie wiele akcesorii, mnóstwo proc. I z nowych marek jeszcze u nas to na pewno Osmo, bo o to się pytaliście bardzo mocno. Doszło Osmo, z tyłu jest jeszcze SK Feeder. No na bogato, na bogato w tym roku.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through.
12-13 kwietnia, nasze urodziny, oficjalne otwarcie, musicie być z nami. Przewidzieliśmy mnóstwo atrakcji dla Was, będą konkursy, nagrody, nowości. Zapowiedziało się wielu przedstawicieli z nowościami i pula nagród, którą chcemy Wam przekazać, sięgła 20 tysięcy złotych. Także naprawdę gruba impreza, coś na ząb też będzie. Wpadajcie!